Wracając do Bodega Bay z Fort Rozz, zatrzymaliśmy się jeszcze na plaży Salmon Creek Beach. To jest plaża u wyjścia rzeki Salmon Creek. Widzieliśmy ją jadąc do Fort Rozz. Jest fajna, szeroka, więc szybki przystanek, żeby ją zobaczyć, połazić chwilę, a później Bodega Bay, obiad, basen, ocena kempingów. I to było na tyle, jeżeli chodzi o dzień numer 2. A teraz plaża. Plaża spoko. Szeroka, długa. Wejście rzeki do oceanu i szalejący ocean. No i oczywiście nadciągający deszcz. <laughs> Pogoda typowa. Zresztą znacie moje filmy pewnie i widzieliście już, że podobna pogoda w sumie cały rok jest i w Monterey, i w San Francisco, i tutaj w Bodega Bay, i dalej wyżej w Fort Bragg. Po prostu taki klimat, że nawet w środku lata tutaj nie jest jakoś tam upalnie gorąco, ale z kolei zimą też nie jest jakiś tam, nie ma mrozów, bo dzisiaj widzicie jest 6 marca, a mamy pogodę w okolicach 15 stopni Celsjusza, więc nie jest źle. Tylko że pada, jest mgła i są chmury, ale jesteśmy do tego przyzwyczajeni, wiemy o tym, jadąc tutaj, że taka będzie pogoda, więc nam to pasuje, bo uciekamy tutaj albo od słońca i upału latem, albo od śniegu, tak jak dzisiaj, zimą, więc nie jest źle. Dziewczyny chyba umoczą nogi, a ja, no cóż, trochę wieje, ale chyba trzeba polatać i trochę wam pokazać widoków, co? Co? Latamy!
A na obiad dzisiaj coś prosto z portu rybackiego w Bodega Bay, bo tu widzicie stoją różne łajby, a dosłownie po drugiej stronie są knajpy, a tutaj widać, ja wam pokażę, jeśli mi nie rozjedzie auto oczywiście, pokażę wam, jak wyglądają Klatki na kraby, bo w tej chwili trwa sezon na kraby. I łapie się je do takich właśnie, zobaczcie, klatek, które codziennie rybacy wrzucają do oceanu. No i codziennie tutaj są serwowane świeże kraby prosto z wody. No nic, idziemy coś zjeść, bo trzeba korzystać z tego, że się jest w takim miejscu i można świeżą rybkę, świeżego krabika opierdzielić. Obserwują mnie z każdego kąta ptaki. Ciekawe dlaczego w Bodega Bay ptaki. A ja sobie piję, czekając na moje żarcie, lokalnego browca Bodega Head IPA 7,1% alkoholu. I nawet wchodzi, nawet nieźle. Całkiem spoko browarek. O, kolejny ptaszek przyleciał. Naprawdę atakują nas ptaszyska z każdej strony. No jak każdy szanujący się youtuber muszę pokazać jakieś żarcie. Dzisiaj na obiad smażone ostrygi. Za taki zestaw zapłaciliśmy w nadmorskiej miejscowości 17 dolarów. Także chyba nieźle. Za cały obiad dla czterech osób, jakieś tam ryby, fish tacos. Zobaczcie, tu jakieś smażone ryby i clam chowder. Łącznie z browarami i z innymi drinkami wyszło nas 80 dolarów, więc ceny całkiem znośne. Ale trzeba się opędzać od ptaków. Ptaki, wszędzie ptaki. Zobaczcie, co się dzieje. Dobra, dalszy plan na dzień. Basen. Coś zjemy. Do pokoju, chwila odpoczynku i wpadamy na basen. Także zostańcie z nami. Idziemy na basen. Po raz kolejny codziennie tam odwiedzamy. Ja jeszcze przy okazji zaliczam saunę. Basen taki sobie, bo jest niby podgrzewany, ale ponieważ pogoda jest taka sobie, to basen jest chłodnawy, nazwijmy to. Natomiast jest bardzo fajne, ciepłe jacuzzi. No i oczywiście sauna, w której ja się wygrzewam codziennie. Idziemy. Tam, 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 tam.
Jacuzzi's still not working.
Oh, maybe it will work when you press the button. Wait here for mama. Tak wygląda basen.
A tutaj jacuzzi zaraz uruchomimy. Jest miejsce, żeby sobie posiedzieć. Spoko miejscowa. No i można się relaksować z dzieciarnią. Say hi.
Hi.
Hi. Ready? 1, 2, 3, under.
Hold on. Hold on, my goggles are doing dumb.
Oczywiście, że zaparowało wszystko doszczętnie. Basen za zimny dla nas, ale jacuzzi jest w sam raz. Dobra, to było na tyle, jeżeli chodzi o dzień drugi naszych zajęć w Bodega Bay. Czy ktoś już zgadł, o jaki film chodzi? Bo dnia trzeciego będzie odpowiedź. Bo będziemy zwiedzać miejscówki związane z filmem, który rozgrywał się w Bodega Bay. Dobra, do jutra. Strzała. To nawiązania do ptaków są tutaj wszędzie. Zobaczcie. Ptaki, ptaki, <laughs> wszędzie ptaki. Naprawdę w wielu biznesach, w wielu miejscach no widać to, że oni przyganiają turystów tą historią tego filmu. Nawet w niektórych miejscach, zobaczcie, tutaj jest na bieżąco w kółko pokazywany film. A knajpa, w której jesteśmy, to nie jest oryginalna knajpa z filmu Ptaki, ponieważ oryginalna spłonęła w roku 68, a film był kręcony chyba w 62. Co ciekawe, właściciel knajpy, który zgodził się na to, żeby tutaj Hitchcock kręcił, zrobił to nieodpłatnie. Jedynie poprosił Hitchcocka, żeby knajpa w filmie występowała pod swoją oryginalną nazwą i żeby miasteczko nazywało się Bodega Bay. I tak też w filmie było. Więc Hitchcock w ten sposób zdobył miejsce do kręcenia swojego filmu. A w tym miejscu, tuż za rogiem od knajpy, kręcono scenę, w której główna bohaterka wynajmowała małą łódkę i potem nią wracała tutaj do portu.
Widać w tej scenie między innymi te pagórki tutaj z tyłu, także to jest bardzo charakterystyczne miejsce właśnie dla filmu Ptaki. A teraz jedziemy w głąb lądu kawałek i pokażę Wam, gdzie kręcono scenę przy szkole. Co ciekawe, na filmie ta szkoła znajduje się dosłownie rzut beretem od zatoki, a w rzeczywistości ona jest chyba 5 czy 6 mil w głąb lądu, więc zadziałała, nazwijmy to, magia kina. Kolejna miejscówka związana z filmem Ptaki to budynek szkoły w Bodega. To stąd właśnie główna bohaterka ewakuowała dzieci i zostały one zaatakowane podczas biegu tą oto ulicą. I tutaj magia kina, zobaczcie, dzieci wybiegły stąd, w filmie one wybiegają, biegną w dół ulicy i widać ocean. Tymczasem naprawdę jest tak. Tada! Bo ocean jest jakieś 10 minut jazdy stąd, jakieś 5-6 mil, czyli no magia kina, proszę Państwa. Ale budynek fajny, związany z dość klasycznym amerykańskim kinem, amerykańskim filmem. Zresztą jest chyba, nie jest wspomniane, jest tylko opis, że tu była szkoła. No i że oczywiście o jest, że w marcu 62 Hitchcock użył tego budynku w filmie Ptaki. A teraz budynek jest własnością prywatną i nie można tam wchodzić. A szkoda, mogło być fajne muzeum w sumie związane z okolicą Bodega. Mam nadzieję, że dwie miejscówki z filmu Ptaki Wam się podobały. Chyba wystarczy, nie będę pokazywał więcej, bo pokazałem te dwie najważniejsze. Jeżeli chodzi o ten film, nie jest tutaj kanał filmowy, więc nie będę Wam zatruwał głowy jakimiś miejscówkami mniej znaczącymi. Dwie najważniejsze pokazane, jedziemy dalej. Jesteśmy na jednym z kempingów w Bodega Bay. Oceniliśmy 4 kempingi. Powiem Wam tak, jeden, który mnie się wydawał, że nie będzie ciekawy ze zdjęć oraz z Google Maps, okazał się całkiem fajny. Drugi, który myślałem, że będzie fajny, okazał się taki lekko zaniedbany, brudny, więc odpadł. A jesteśmy teraz w kolejnym, który był moim faworytem po obejrzeniu zdjęć i zdjęć satelitarnych. No i nadal jest. Pokazał się na miejscu, że jest fajny, że jest nad samą plażą, nad całym oceanem, więc planujemy tutaj wpaść w przyszłości, jak się uda zrobić rezerwację, bo kemping jest bardzo, bardzo fajny. Zobaczcie, tutaj przyczepy się stawia na całej tej linii brzegowej w zasadzie. Tu jest plaża. Można tutaj kajaczki sobie do wody wrzucić, popływać.
Jedynym minusem jest to, że tam na wejściu do portu, do zatoki Bodega Bay, nie wiem, czy to słychać, co 10 sekund słychać syrenę, która mówi, gdzie jest wejście do portu we mgle i ona, słychać ją co 10 sekund przez cały dzień, całą noc, 24 na dobę. Ale powiem Wam, że słychać ją w całym mieście i my po chwili już się do niej przyzwyczailiśmy i nie słyszeliśmy, więc nie jest to jakiś tam straszny dla nas problem. Ale trzeba mieć na uwadze tutaj przyjeżdżając, że no można być tą syrenę słychać. Naszym zdaniem kemping chyba najlepszy tutaj w okolicy, także bardzo, bardzo spoko. Mówiłem już o tym wcześniej, że w Bodega Bay, w ogóle w tej części wybrzeża, trwa właśnie sezon połowu krabów, i można je łowić również z brzegu, wrzucając tutaj takie specjalne kosze, które wam pokazywałem, klatki. A tu jest dokładnie opisane, ile możemy tych krabów złowić dziennie, dużych i małych, jaki musi być ich rozmiar, żeby to było wszystko legalne. Mniejsze kraby trzeba wrzucać pod spodem do oceanu. Także wszystko jest dokładnie tutaj regulowane, żeby no jednak te kraby nie do końca zostały wybite, nie do ostatniego, powiedzmy, kraba. Także można tutaj łowić też ryby. Miejscówka jest naprawdę bardzo fajna. Myślę, że tutaj wrócimy z przyczepą. No zobaczcie, tutaj gościu właśnie przygotowuje klatkę. Would you mind if I film the cage?
As long as you don't show the fish and game.
What <laughs> are you using as a bite? Just old fish or what?
That's chicken and squid.
Oh, okay. And you're gonna do offshore or kayak?
Huh?
You're gonna do it off kayak or?
I got a kayak sitting down there.
Okay, that's cool.
Go out there a little ways.
Awesome. Widzicie, tak można sobie w ten sposób właśnie łowić świeże kraby. Pan ma na kajaku miejsce na klatkę zrobione. Wypłynie sobie gdzieś tam kawałek od lądu, zrzuci klatkę i będzie łowione. Oczywiście można też łowić tutaj ryby z brzegu. A tam zobaczcie, jakieś ćwiczenia ma straż przybrzeżna.
Przed chwilą też przypływała tutaj łódka szeryfa, więc coś, nie wiem, chłopaki ćwiczą chyba. Na początku filmu pokazywałem wam miejscówkę, gdzie mieli budować elektrownię atomową. Znajduje się ona po drugiej stronie wejścia do portu od kempingu. Właśnie w tym tutaj zagłębieniu. Tam jest to jeziorko, które było widać na początku mojego filmu. Także taka miejscowa. Tam jest Bodega Head, czyli ten taki przylądek. My stoimy dokładnie na uskoku tektonicznym San Andreas, a tam widzicie Bodega Bay i za górami jest wioska Bodega. O, wpływa do portu Straż Przybrzeżna, może ich złapie na filmie. Do portu wracają załogi Coast Guard, czyli Straży Wybrzeża. Nie wiem, czy się holują, ale mieli jakieś ćwiczenia tutaj w zatoce. Teraz wracają, bo tutaj przy porcie jest ich baza i co ranek chłopaki wypływają na jakieś szybkie ćwiczenia. A teraz właśnie wracają do portu. Nie wiem, czy ćwiczą holowanie, czy im się ta druga łajba zepsuła. Podejrzewam, że ćwiczą holowanie. Zamachali nam. W sumie fajna robota, jak nic się nie dzieje. Trochę gorzej, jak jest sztorm. Pewnie. <laughs> Nie wiem, czy słyszycie w tle co 10 sekund tą syrenę. Tutaj przy porcie ją wyjątkowo dobrze słychać, niestety. <laughs> Dobra, słuchajcie, chyba koniec tego odcinka, bo została nam tylko w sumie jazda do domu. Przebicie się przez śnieg, bo u nas cały czas śnieżny Armagedon. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcji, o dzieleniu się tym kanałem, bo to jest ważne. Jak zwykle w komentarzach pytajcie, oceniajcie, wyrażajcie swoje opinie na temat tego, co było w tym odcinku i nie tylko, bo też ważne. Taka rozmowa jest dla mnie bardzo, bardzo ciekawa i ważna. A ja ze swojej strony dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!